Szczerze mówiąc, on zadzwonił do mnie ze trzy tygodnie temu i spytał się, czy powinien iść na wywiad do żurnalisty i uznał, że mu dobrze doradzę, więc mu powiedziałem, że absolutnie nie powinien tego robić. No było wspaniale, no nie mogłem się ruszyć nigdzie bez czterech ochroniarzy, czasami sześciu, no bo wiadomo, Hindusi są e, szaleni na punkcie gwiazd kina. Nagra jakiś filmik, przyznaj się do wszystkiego, bo wkrótce będzie filmik, po którym już jakby no nie będzie żadnych znaków zapytania, więc możesz uprzedzić ruch, e, przeprosić, powiedzieć, że zrobiłeś sobie jaja z polskich mediów.
Stanowski! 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 Stanowski!
Stan Khan!
Pan Stan! Pan Stan!
Trzy, cztery. Dziękuję bardzo.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz i jestem reporterką portalu Świat Gwiazd, a dziś ze mną oczywiście Kris Stan Khan, który właśnie wylądował na polskiej ziemi.
To dobra nazwa, tak? Miło mi.
Jak się tutaj czujesz?
Bardzo dobrze, podoba mi się, że właśnie wasz portal postanowił ze mną porozmawiać. Od dawna się dziwiłem, że to nie następuje, znaczy od wczoraj. Ale dzisiaj uważam, że moje miejsce jest właśnie u was i powinniście jakąś rubrykę taki tak o mnie stworzyć, który byłby na stale widoczny gdzieś tam na kanale czy na stronie.
Może się to pojawi. Przyznam ci, że jestem zaskoczona odbiorem i tym, co się tutaj dzieje, bo faktycznie twoi fani nie zawiedli.
Że mało?
Dużo! No zobacz, tu, tutaj przez ostatnie pół godziny rozmawiałeś, stałeś i nawet zatańczyłeś.
Ale gdybyś widziała, co było w Mumbaju, gdy nie chcieli mnie wypuścić, tam dopiero były tłumy na lotnisku.
Jakie to uczucie zatańczyć ze swoimi e, fanami taniec Bollywood?
Przy bramkach. No cieszę się, że mogę przenosić kulturę bollywoodzką do Polski. Jest ona mi bardzo bliska. Myślę, że Polacy muszą się nauczyć tańczyć, muszą się nauczyć tańce rodem z Bollywood i mam nadzieję, że razem wkrótce rozbujamy ten biznes i nie będziemy już robić smutnych filmów, tylko filmy, w których zwycięża miłość i taniec.
Namiastkę tego, co działo się w Mumbaju, widzieliśmy na twoim Instagramie. Pytanie jeszcze, żebyś nam to rozbudował, jak było?
No było wspaniale, no nie mogłem się ruszyć nigdzie bez czterech ochroniarzy, czasami sześciu, no bo wiadomo, Hindusi są e, szaleni na punkcie gwiazd kina. E, więc miałem swojego ochroniarza, czterech znaczy się. E, miałem też asystentów na planie, którzy nosili za mną skrypt, podawali wodę. No, zwykłe życie e, Gwiazd.
Teraz już trochę schodząc z komizmu całej e, sytuacji, ja bardzo, <laughs> bardzo szanuję to, co robisz.
Jakiego komizmu?
Uważam, pomimo tego, że sama jestem e, dziennikarką, że masz w tym sporo racji. Pytanie jednak, czy nie uważasz, że to jest walka z wiatrakami, bo żeby coś się zmieniło, musiałoby się to najpierw zadziać u góry.
Nie, myślę, że czekają nas bardzo interesujące filmiki w kanale sportowym i to, co do tej pory zobaczyliśmy, jest absolutnym przedsmakiem. I nawet bym powiedział, że to jest najgorsze, co do tej pory zrobiliśmy. I te filmiki coś zmienią, tak myślę.
Mówisz, że to jest dopiero przedsmak, yy, natomiast już pojawiają się głosy sceptyków, którzy mówią, że to już jest trochę za dużo, że to zakrawa yy, o obsesję. Co ty na to?
No, każdy ma prawo do swojego zdania.
Mm, Pytanie, co by musiało...
Znaczy ja rozumiem, że niektórzy uważają, niektórzy czasami uważają, że e, można wytykać komuś kłamstwo tylko do momentu, aż temu, kto kłamie, nie zrobi się smutno. Ale to chyba trochę bez sensu.
Jasne, ja też uważam, że winny jest ten, co kłamał, natomiast biorąc pod uwagę stan zdrowia psychicznego Polaków, przyznam ci szczerze, trochę się martwię o Natalię, bo mam wrażenie, że to mogę się tylko domyślać, to co się z nią dzieje, może faktycznie no, sprawić, że <laughs> dziewczyna się po prostu załamie. Pytanie, czy tobie w ogóle pojawiło się także taka myśl w głowie?
Znikła w momencie, gdy napisała do sponsorów kanału sportowego, że domaga się od nich pieniędzy za to, że jej nazwisko było w tych samych filmikach, co, co lokowania produktów. Zdaje się, że od, od jednego chce dwadzieścia tysięcy, od jednego, od drugiego czterdzieści, więc w tym momencie pomyślałem, że to jednak nie jest osoba, której powinienem specjalnie żałować.
Co by musiało się stać, żebyście teraz zawarli ugodę, żebyś faktycznie powiedział stop?
Musiałaby mi ta ciężka nagroda spaść na głowę.
Okay. Czyli nie będzie tutaj żadnych kompromisów.
Nie.
Mhm. To jeszcze jeden temat, dlatego że od niedzieli media żyją głośnym wywiadem Jakuba Rzeźniczaka. Ty swego czasu udzieliłeś mu dosyć solidnego wsparcia. Jakie jest twoje zdanie na temat tego, co powiedział w mediach?
Nie, myślę, że nie udzieliłem mu wsparcia, tylko rozdzieliłem dwie sytuacje. Jedna to, jakim jest ojcem, a drugi, drugie to, jak i, e, jakim jest mężczyzną. E, I w tamtym materiale absolutnie go e, ganiłem za to, jakim jest mężczyzną i no, moim wzorem mężczyzną nigdy nie będzie.
Okej. Czy dzisiaj także może lecieć na twoją pomocną dłoń?
E, szczerze mówiąc, on zadzwonił do mnie ze trzy tygodnie temu i spytał się, czy powinien iść na wywiad do żurnalisty e, i uznał, że mu dobrze doradzę, więc mu powiedziałem, że absolutnie nie powinien tego robić. E, więc e, wydaje mi się, <laughs> że on niespecjalnie liczy na moją pomocną dłoń.
Jasne. Krzysztof, co byś powiedział Natalii Janoszek teraz po tym wszystkim?
Powiedziałbym, nagraj jakiś filmik, przyznaj się do wszystkiego, bo wkrótce będzie filmik, po którym już jakby no nie będzie żadnych znaków zapytania, więc możesz uprzedzić ruch, e, przeprosić, powiedzieć, że zrobiłeś sobie jaja z polskich mediów, że gdzieś to zabrnęło za daleko, ale wygodnie ci się żyło. I okej, znaczy nie będzie okej, ale będzie trochę bliżej do okej niż jest w tym momencie.
Jasne. Krzysztof, bardzo dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo.